No to już są zupełnie nietypowe warunki, w których dzisiaj nagrywam dla Ciebie materiał na niedzielny Klub pięć pięć pięć. Jest jeszcze sobota ciągle, ale postanowiłem nagrać dla Ciebie ten materiał już odpowiednio wcześnie, przemyślany, przygotowany i wytransmitować go jutro rano w niedzielę o piątej pięćdziesiąt pięć czasu polskiego, ponieważ internet jest na tyle słaby niestety tutaj, że po prostu na żywo ta jakość nie byłaby po prostu taka, jak bym sobie życzył. Dlatego postanowiłem nagrać to wcześniej, ale jak pewnie zauważyłeś, jestem i tak z tobą na żywo po stronie drugiej, po twojej, bo komentuję również swój własny klub, swojego własnego live'a. Wczoraj, znaczy dzisiaj rano jedna rzecz nie wyszła, mianowicie nie pojawiło się nagranie na YouTubie, za to cię bardzo przepraszam, ponieważ pomyliłem kanały i pojawiło się na moim jakimś starym kanale YouTube'owym, gdzie mam chyba dwudziestu e, followersów, <laughs> a zatem nie poszło to tak jak powinno, ale któż nie popełnia w tym życiu błędów. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jest dzisiaj niedziela. No, jest już niedziela, ale nagrywam to jak jeszcze jest sobota, ale jest niedziela, trzynasty dzień lutego. Jest to czterdziesty czwarty dzień roku. Pozwól, że jeszcze teraz wrócę do muzyki, żeby jednak coś tam w tle grało. I muszę zerkać na zegar. Jestem na zewnątrz, w takim fajnym dosyć miejscu, ponieważ obok mnie tu są ogromne draceny. Zaraz ci powiem, gdzie jestem. No dobra. Troszeczkę ślepi mnie teraz ta lampa, która <laughs> daje mi po oczach, ale myślałem, że tu będzie po prostu trochę jaśniej w tym miejscu. czterdziesty czwarty dzień roku i dzisiaj jest Światowy Dzień Małżeństwa, Światowy Dzień Radia i Międzynarodowy Dzień Prezerwatywy. Dobra, zostawmy to na razie, ale ten trzynasty dzień lutego sprawia, że zostało nam do końca roku jeszcze trzysta dwadzieścia jeden dni i przed nami jeszcze trzydzieści cztery dni zimy, chociaż tutaj obok mnie, jak słychać już, śpiewają pięknie ptaki, jest ciepło, w tej chwili jest jakieś dwadzieścia stopni Celsjusza, dokładnie w tym miejscu tutaj, gdzie jestem.
Dzień jest dłuższy od najkrótszego o dwie godziny sześć minut. To, że gdzieś tu nade mną przelatuje samolot, po prostu mnie to troszeczkę irytuje, ale wybacz proszę, może aż tego tak strasznie nie będzie słychać. Do rozpoczęcia, czyli do godziny szóstej rano twojego czasu, zostało nam jeszcze jakieś półtorej minuty, a ten samolot brzęczy. Tego nie przewidziałem po prostu. Kamil Nikodem po raz drugi z rzędu prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie klubowej. Kamil Nikodem jest z nami od dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli raptem mm, jeszcze nie ma miesiąca, a już dwa dni z rzędu prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, a wczoraj było to trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć osób. Wczoraj, czyli w sobotę, czyli dzisiaj, czyli w sobotę. Dobra, ale się zakręciłem, po prostu coś niesamowitego. Co ci mogę jeszcze powiedzieć dzisiaj? Kończymy dzisiaj tydzień z nawykiem Bądź życzliwy dla świata i chciałbym go dzisiaj podsumować, przypomnieć pewnie o pewnych zachowaniach, które po prostu warto stosować, warto praktykować, kiedy stajemy się życzliwi dla świata. Przypomnę ci też pewną historię, którą najbardziej lubię ze wszystkich historii dotyczących życzliwości. Nie dotrzymałem, nie dotrzymałem jednego słowa odnośnie historii o Marku, ale to przy następnej okazji ci jeszcze opowiem, ponieważ ona jest nieco dłuższa, a ta historia, którą dzisiaj za chwileczkę usłyszysz, przypomnisz sobie, jest po prostu przepiękna i dosyć mocno znana. No cóż, powoli, powoli możemy już przechodzić do intro, bo zostało nam dziesięć sekund. Wszystko z tych rzeczy ważnych powiedziałem. Chyba. A zatem, no cóż, intro. Wyzywam Was, żeby pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play, 'cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
Trochę zestresowałem się tym, że muszę w ciągu dnia nagrać dla ciebie transmisję do klubu, która pójdzie dopiero o piątej pięćdziesiąt pięć, więc nie wziąłem ze sobą dzwoneczka z pokoju i, i nie zamówiłem sobie w barze herbaty, a ten bar jest obok tutaj jakieś kilka metrów z przesympatycznymi ludźmi.
Ale póki co wobec tego napij się za mnie herbaty teraz albo kawy, a ja to zrobię po prostu po tym nagraniu. Pójdę i poproszę o dobrą herbatę albo może coś zimnego do picia, żeby przypomnieć sobie to, że będziesz to oglądał o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć. A teraz napij się po prostu za mnie herbaty. Natomiast winny ci jestem teraz, bo pewnie się zastanawiasz nad tym, skąd transmituję i powiem ci to bardzo, bardzo zagadkowo. Ten samolot ciągle nad nami lata. Powiem ci to bardzo zagadkowo. Miejsce, w którym jestem, nazwa tego miejsca powiązana jest z psem. Jeszcze raz, uwaga, ciekaw jestem, czy ktoś wie, że miejsce, w którym jestem, ich nazwa tego miejsca kojarzona jest z psem. Tyle na razie ci opowiem. Ciekaw jestem, czy w komentarzu napiszesz, gdzie ja mogę być. Jutro, czyli w poniedziałek, powiem ci już miejscowość, w której jestem. Póki jest, póki co jestem bardzo tajemniczy, jak dentysta przed wyrywaniem zęba bez znieczulenia, ale wprowadźmy po prostu odrobinę, odrobinę napięcia do klubu. Póki co wiesz, że nazwa tego miejsca kojarzona jest z psem. Być może ktoś będzie wiedział, gdzie ja mogę być. W sumie to nie jest to takie znowu trudne zadanie do odgadnięcia. A zatem, dobra, nie będę dzisiaj cytował twoich komentarzy z poprzedniego dnia. Wrócimy do tego jutro. O, jak ptaszek tu jakiś sobie zaćwierkał. Natomiast e, chciałbym tylko e, przypomnieć, że mówiłem w sobotę, czyli dzisiaj rano, czyli wczoraj. <laughs> To dobra, znowu się zaplątałem. Mówiłem o tym, że jest nowa książka, czwarta część Kawiarni na końcu świata. Bardzo polecam, jeszcze później wczytałem się w nią i naprawdę godna jest, godna jest przeczytania. Natomiast chciałbym teraz y, przypomnieć pewną historię, ponieważ y, w nawyku bądź życzliwy dla świata najważniejsza rzecz, jaka jest w tym nawyku, to po prostu, że trzeba być życzliwym dla wszystkich ludzi. Bez względu na to, czy ktoś jest dla ciebie życzliwy, czy nie. Po prostu ten nawyk mówi o tym, żeby być życzliwym dla świata. Dla świata, czyli dla ludzi, dla zwierząt, dla naszej ziemi, dla naszego środowiska. Po prostu, jeżeli coś będziemy robić, to robić to z miłością, z życzliwością, uwaga, nie oczekując, nie oczekując niczego w zamian. Życzliwość jest bezinteresowna. Życzliwość to nie jest robienie czegoś za kogoś, ani też bezmyślne pomaganie czasami wbrew woli innych ludzi, albo ubezwłasnowolnianie ludzi poprzez to, że niesiemy im ciągle pomoc. To nie o to chodzi.
W życzliwości tej prawdziwej, tej prawdziwej miłości chodzi o to, żeby być dobrym dla świata. Przykładowo, nie zanieczyszczać go i nie zaśmiecać go dodatkowo. Być dobrym dla ludzi, wysyłać w ich stronę dobre myśli, ale też sprawiać być może w kontakcie z tobą, z nami, żeby się po prostu lepiej poczuli. I ktoś teraz powie, dobra, ale na tym świecie jest ponad siedem i pół miliarda ludzi i co ja tutaj, biedny żuczek, sam mogę zrobić poprzez moją odrobinę życzliwości? Przecież, przecież to niewiele da, jeżeli tylko ja będę życzliwy. Tak myślisz? Naprawdę myślisz, że to niewiele da, jeżeli tylko ty będziesz życzliwy? Pamiętasz jeszcze taki film, który nazywał się, taki smutny bardzo film, który nazywał się Podaj dalej. Tam młody chłopak wymyślił pewnego rodzaju zabawę w szkole i powiedział, żeby robić dobrą rzecz, dobry uczynek dla trzech osób i żeby to rozprzestrzeniło się po całym świecie. My nie mamy żadnej gwarancji dzisiaj, że to, co będziemy robić, będzie się od razu rozpowszechniać po całym świecie. Ale myślę, myślę, że może być całkiem niezłym początkiem. I gdyby teraz te tysiące ludzi, które są, mienią się być klubowi-, klubowiczami, gdybyśmy to zrobili codziennie, codziennie jeden gest życzliwości dla ludzi, dla środowiska, dla otoczenia. Oczywiście jeden to jest niewiele. Tych gestów możemy zrobić w ciągu dnia równie dobrze dziesięć czy dwadzieścia, albo nawet więcej. Tylko od ciebie zależy. Natomiast jeżeli myślisz, że to niewiele daje, o jaki upierdliwy jest ten samolot nade mną, to po prostu jest niesamowite. Ale nie mam na to wpływu, w związku z czym nie będę temu poświęcał mojej uwagi. Pewnie znasz tę historię o rozgwieździe. Rozgwiazda. Pewien nasz przyjaciel o zachodzie słońca wybrał się na swój zwyczajowy spacer opustoszałym brzegiem morza. Idąc tak w zamyśleniu, spostrzegł nagle w oddali sylwetkę jakiegoś mężczyzny. Podszedłszy nieco bliżej, przekonał się, że to ktoś miejscowy, jakiś Meksykanin. Mężczyzna bezustannie schylał się, podnosił coś i ciskał do wody. Gdy nasz przyjaciel zbliżył się, jeszcze bardziej dostrzegł, że Meksykanin zbiera tak rozgwiazdy, które fale oceanu wyrzuciły na plażę. Wielce zaintrygowany podszedł do mężczyzny i powiedział: Dobry wieczór, amigo. Amigo znaczy przyjacielu. Przechodziłem właśnie tędy i zastanawiałem się, zastanawiałem się, co robisz tutaj. Na co tenże odparł: Wrzucam te rozgwiazdy z powrotem do wody. Widzi pan, mamy odpływ i wszystkie je wyniosło na brzeg. Jeśli nie wrócę ich morzu, umrą z braku tlenu.
Rozumiem, odparł nasz przyjaciel, lecz takich rozgwiazd muszą być pewnie na tej plaży tysiące i w żaden sposób nie uda ci się uratować wszystkich. Jest ich po prostu zbyt wiele. Poza tym zdajesz sobie chyba sprawę, tłumaczył, że na tym wybrzeżu podobnych plaż są setki i na każdej z nich morze wyrzuciło pełno rozgwiazd. Nie sądzisz więc, przyjacielu, że to, co robisz, nie ma większego znaczenia? Meksykanin uśmiechnął się, a potem pochylił, podniósł kolejną rozgwiazdę i wrzucając ją do wody powiedział: ma znaczenie dla tej. I cisnął ją do wody. Nie jestem w stanie, ani ty, ani ja, ani, ani nawet my wszyscy razem nie jesteśmy w stanie zlikwidować całego zła tego świata. Ani nie jesteśmy w stanie naprawić wszystkiego zła, które na świecie się pojawia, pomimo że uważam, że i tak dzisiaj ten świat jest historycznie najpiękniejszy. Ma najwięcej możliwości i najwięcej w nim jest miłości do świata. Dzisiaj. Coraz mniej jest na świecie łobuzów i coraz gorzej są postrzegani. Dlatego właśnie uważam, że żyjemy w najpiękniejszych czasach z możliwych. Natomiast to absolutnie, absolutnie nie zwalnia nas z obowiązku bycia życzliwym, bo myślę, że razem możemy zrobić zdecydowanie, zdecydowanie więcej niż pojedyncze osoby. A to w nawiązaniu do tej historii, którą ci dopiero co przeczytałem, nie lekceważmy tego. Ani też nie mówmy, co ja jestem sam w stanie zrobić jednym przyjaznym, pozytywnym gestem. Bo to może mieć znaczenie właśnie dla tego człowieka. Wprawdzie nie będę ci czytał tej historii o Marku, ale tylko ci przypomnę, że pewna nauczycielka pewnego dnia zauważyła, że w jej klasie nie dzieje się najlepiej i poprosiła, żeby każdy napisał coś pozytywnego na temat każdego z innych uczniów. Po czym zebrała te karteczki i na temat każdego z nich zrobiła nową kartkę, gdzie było napisane wszystko to, co o nim myślą pozostali. Więc każdy dostał jakby opinię na swój temat, jak jest postrzegany przez inne dzieci, uczniów w klasie. Dostał w formie pisanej na kartce. Nauczycielka zadała sobie po prostu trud, zebrała to wszystko na karteczkach i każdy otrzymał kartkę na swój temat. Minęły lata i pewnego dnia nauczycielka wróciła do rodzinnej miejscowości odwiedzić swoich rodziców. Okazało się, że akurat zginął na wojnie jeden z uczniów w Wietnamie właśnie.
I zebrała się cała grupa uczniów i między innymi ona znalazła się na pogrzebie tego młodego człowieka. Po pogrzebie podszedł ojciec Marka, który zginął w Wietnamie, i wręczył nauczycielce kartkę. Właśnie tę kartkę, którą młody chłopak na wojnie miał przy sobie. Ona pozwalała mu dobrze myśleć. Okazało się jednak, że nie tylko on tę kartkę zachował, ale większość uczniów, jego rówieśników z klasy, zachowało tę kartkę, ponieważ tam były piękne opinie na jego temat. Zauważ, jak bardzo często potrzebujemy tego jak tlenu, tego pięknego, dobrego słowa na swój temat. Jak się czujesz, kiedy ktoś powie ci coś pozytywnego? W odpowiedni sposób, bez tak zwanego włazidupstwa, ale robiąc to po prostu w naturalny sposób, ktoś ci daje komplement lub słowa otuchy. Czujesz się dobrze, prawda? Dlaczego zatem, dlaczego zatem nie robimy tego częściej? Po prostu. Nie dzielimy się dobrym słowem, przecież to nic nie kosztuje, kompletnie. Jest po prostu przepięknym gestem. Dlaczego? Bardzo często się nad tym zastanawiam, dlaczego tego po prostu na co dzień nie robimy, kiedy każdemu z nas jest to tak bardzo, bardzo potrzebne. Pamiętasz? Powiedziałem ci chyba przedwczoraj o kilku rzeczach, które możesz robić. Na przykład słowem zachęcać innych do tego, żeby spełniali marzenia, byli lepsi dla siebie, chwalić ich sukcesy, nawet jeżeli są niewielkie. Jest to tak zwane przyłapywanie drugiego człowieka na tym, jak robi coś dobrze. Pokazać drugiemu człowiekowi, że, że zrobił coś wyjątkowego. Pochwała jest jak promyk słońca. Bardzo często pozwoli nam się dodatkowo rozwijać. Mówi się w zarządzaniu, że menadżerowie bardzo rzadko udzielają feedbacku swoim podwładnym. Prawie siedemdziesiąt procent menadżerów nie udziela żadnego feedbacku swoim podwładnym, a niecałe trzydzieści procent daje tylko wtedy, jeżeli zrobią coś źle. Jak się czuje człowiek, którego jego przełożony przyłapuje tylko i wyłącznie na czymś, co robi źle? Mówi się, że jeżeli nie dajesz feedbacku twoim podwładnym, to on myśli, te osoby myślą, że są do niczego.
Nie mają odpowiedniego wyobrażenia na temat swojej pracy. To dlatego właśnie warto dawać słowa otuchy, słowa życzliwości. Nikogo nie kompromituj. Pamiętasz, kiedyś przeczytałem, że ktoś sobie kupił krawat, a żona mówi do niego: nie wyrzucaj tego krawata, ta moda na pewno jeszcze wróci. Albo mąż odwdzięczył się w tym momencie, tym samym, kiedy żona ugotowała posiłek, on powiedział: uuu, posiłek godny samego Cezara. Cezar, mam cię. To taka zabawa na kompromitowa- kompromitowaniu siebie, bardzo często swoich nawet bliskich osób przy innych. Znam takie przypadki też, więc uważam, że to nie jest nic, nic fajnego. Jeżeli rozmawiasz o kimkolwiek pod jego nieobecność, mów o nim wyłącznie dobrze. Możliwie jak najrzadziej, jak najrzadziej krytykuj. A jeżeli już musisz komuś powiedzieć coś, to po prostu powiedz mu o jego zachowaniu, a nie o tym, jaki on jest. Mów o jego zachowaniu, a nie krytykuj jego jako człowieka. Jedną z najtrudniejszych słów, podobno najtrudniej wymówić słowa tego rodzaju jak stół z powyłamywanymi nogami albo gdzieś tam jeszcze ileś tam różnych takich łamaczy słów, ale podobno najtrudniejsze do wypowiedzenia jest słowo przepraszam. To była moja wina. Nie miałem racji. To są podobno trzy najtrudniejsze rzeczy do wypowiedzenia. Nie stół z powyłamywanymi nogami. Przepraszam, myliłem się, nie miałem racji. Popełniłem błąd. Zatem jeżeli zrobiłeś coś źle, miej odwagę powiedzieć o tym tak, myliłem się. Reaguj ze zrozumieniem na zachowanie innych ludzi. To jest zresztą jeden z naszych nawyków. Najpierw zrozum, zanim osądzisz. Jeżeli staramy się zrozumieć każdego człowieka, jeżeli staramy się zrozumieć, nagle okazuje się, że ten człowiek, być może to on miał rację. Od wielu lat już nie próbuję udowadniać wszystkich, wszystkim wokół moich racji. Wolę mieć, zamiast racji, wolę mieć relacje. Dobre relacje. Poza tym za sto lat i tak mnie nie będzie, więc jakie to ma znaczenie, czy miałem rację, czy nie.
Jedną z najpiękniejszych rzeczy, które możesz zrobić, to sam mów tak mało, jak tylko to jest możliwe. Pozwól wypowiedzieć się innym ludziom. Jeżeli coś mówisz ty, to jesteś w stanie dowiedzieć się tylko i wyłącznie tego, co sam już wiesz. Jeżeli jednak, jeżeli jednak będziesz słuchał, masz szansę dowiedzieć się nowych rzeczy. Piękne, prawda? Widzę właśnie, że dramatycznie spada mi poziom baterii w moim notebooku, a tutaj chciałbym to jeszcze dograć do końca, więc być może znowu będzie dzisiejszy live odrobinę krótszy, ale powiedz mi albo napisz, czy to, o czym ci mówię, jest ważne. Nigdy, nigdy nie staraj się mieć racji, bądź mądrzejszy, ale nie musisz tego nikomu mówić. Aby uniknąć sporu, można czasami po prostu przyznać się do tego, że się myliłem, albo powiedzieć coś w rodzaju, być może obydwaj mamy rację. Szczerze interesuj się innymi ludźmi, uśmiechnij się. No właśnie, uśmiechnij się teraz, uśmiechnij się teraz, bo przecież jest jeszcze ciągle niedziela i możesz dzisiaj cudownie, egoistycznie spędzić ten dzień, bo takie miałeś zadanie. No dobrze. Gra jeszcze muzyka, ale ja już chyba teraz przezornie włączę Lucky Day, bo może się okazać, że mm, braknie mi baterii w moim notebooku, chociaż jeszcze trochę jest. Ale może powoli, powoli zbliżajmy się już ku końcowi, tak wakacyjnie, inaczej. Tutaj jak słyszysz też albo leci samolot, albo gdzieś tu z boku gra muzyka, albo ktoś tutaj chodzi. Ale cóż, jest po prostu troszeczkę inaczej. Napisz mi proszę teraz w komentarzu, czy ta forma również ci się podoba. Bo już od soboty w przyszłym tygodniu wrócimy do normalności, ale do piątku będę wcześniej odpowiednio nagrywał materiał, żeby być z tobą w klubie inaczej niż teraz. A jednocześnie klub i tak będzie się odbywał. Będzie wszystko dobrze. Cudownego dnia ci życzę. Pamiętaj o tym, że mamy tylko jedno życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to w zupełności to wystarczy. Pamiętaj, by być życzliwy dla świata. Wszystkiego co najlepsze. Przepięknej niedzieli ci życzę. A widzimy się jutro w poniedziałek z nawykiem bądź zdyscyplinowany i wytrwały, tym bardzo ważnym nawykiem, z którym wszystkie inne zadziałają, a bez tego nie zadziała żaden. Dlatego też zapraszam cię serdecznie, bądź na żywo koniecznie o piątej pięćdziesiąt pięć. Ja też będę na żywo, ale z drugiej strony materiał zostanie jak zwykle umieszczony w, na YouTubie i na Facebooku. Trzymaj się, do zobaczenia. Wszystkiego co najlepsze. Cześć, cześć, cześć. Do jutra.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
It's my lucky day. Oh, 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 oh. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.